Uwaga, dosłownie przed chwileczką, jak przeglądałam moje filmy, zobaczyłam, że wbiliśmy 160 wreszcie, 160 subskrypcji. Więc bardzo Wam dziękuję za to, że mnie obserwujecie i nadal, że ze mną jesteście. Duże buziaki ode mnie do Was i naprawdę no z całego serduszka dziękuję. No, więc jeszcze trochę i już dobijemy do 70, więc proszę Was do zasubskrybowania mojego filmu i różnych innych filmów i polajkowania. I naprawdę z całego serduszka dziękuję Wam za 160, co Was prosiłam i mi tą przysługę zrobiliście. Dziękuję. Chyba to był dla mnie prezent na Mikołajki. Naprawdę mogę dla Was zrobić wszystko. Piszcie w komentarzach, jaki odcinek dalej. Nie mam za bardzo dużych pomysłów, więc z Kają, bez Kai możecie zrobić jakby wymyśleć coś w komentarzach na jakie inne odcinki. Ale naprawdę z całego serduszka Wam dziękuję, że mnie obserwujecie. No i to są podziękowania ode mnie. Bajo!